Siema, ja jestem Kakasshiii, to jest Call of Duty 2. Zaczynamy kampanię amerykańską. Dzień D. Płyniemy sobie amfibią. No i co? Jak widzicie, wszyscy prawie tutaj rzygają. Dlaczego? No, choroba morska. Ale jej, jakby to powiedzieć, to, że ona się pojawiła, to dowództwo amerykańskie się w sporym stopniu do tego przyczyniło. Dlaczego? No bo dzień przed desantem rozkazano kucharzom na okrętach dać żołnierzom zajebisty obiad, tą kolację czy śniadanie. Olać to, które to było. W każdym bądź razie żołnierze, którzy wsiadali na te barki desantowe, byli najedzeni, syci w ogóle, pożarli kiełbasy, pączków, wszystkiego, czego chcieli, dostali na statkach. Przez to na morzu choroba morska jeszcze bardziej się spotęgowała. Więc w sporze, no wiadomo, kiedy wymiotujemy, automatycznie jesteśmy słabsi. Więc oni, wysiadając już z tych barek, byli w pizdu słabsi, o, znaczy no, osłabieni. Co więcej, te barki, no tutaj to w tej grze i tak pokazali nie najgorzej, bo praktycznie przy samym brzegu to one przypłynęły. W praktyce, znaczy no, tak naprawdę, cholera, naprawdę te barki dużo dalej od brzegu przypłynęły. Nie wiem, dlaczego tak to zrobili Amerykanie, no ale trudno. Kiedy się otwarły te włazy, to od razu napieprzało do tego na nich MG42. MG42 jest w stanie wystrzelić 1500 strzałów na minutę. No to sobie wyobraźcie, co oni w tych barkach mieli. I teraz jesteśmy Rangersami. Zadanie Rangersów tutaj polegało na tym, że właśnie mieli wyskoczyć z łodzi tych desantowych, wspiąć się na szczyty i zlikwidować działa niemieckich 88. I właśnie mieli to zrobić dzięki takim linom. Na tych barkach, czy ogólnie mieli mieć coś takiego jak moździerze. Z tych moździerzy miała być wystrzelona kotwica i za nią liny. Ona miała wlecieć na te szczyty.
Ale przez ten czas, kiedy oni płynęli tymi barkami, po prostu te liny namokły i wcześniej były testowane w warunkach takich, gdzie były suche, a teraz po prostu były mokre i nie doleciały do oczekiwanego punktu, przez co po prostu na chyba 60 parę, czy cholera, czy ogólnie na 60 tych kotwic, które miały być wystrzelone, doleciało tylko 19. Co więcej, sporo tych rangersów ogólnie zginęło podczas samej tej spinaczki i jeszcze jak wysiedli z tych barek, to się na górze okazało. To samo co tutaj w tej grze. Niemcy wydymali ich i przenieśli działa, zostawiając w tym punkcie tylko atrapy. Ojej. Cholera, cholera. Ale tak na ślepo, to tyle zdechnę w tym bunkrze. No i także że była lipa z tymi 88. Ale to było właściwie tutaj, tu gdzie się akcja rozgrywa też w grze. Tutaj było, że tak powiem, pół biedy. Najgorzej było na plaży Omaha. Amerykanie jako tako, znaczy teoretycznie nie spodziewali się tam dużego oporu, ponieważ wykorzystali magiczne sztuczki, w nawiasie rzecz oczywista mówiąc, bo aha, okej. W najwęższym miejscu kanału La Manche, tak, chyba La Manche, gdzie Niemcy się spodziewali najbardziej tego ataku, nastawili tam od cholery jakichś dmuchanych czołgów, namiotów i tak dalej, wszystko atrapy przypominające wojska, tak żeby Niemcy po prostu myśleli, że to tam będzie uderzenie. A to co znowu? Ja pierniczę. Ale to mniejsza o to.
No i tego 6 czerwca Amerykanie z tych barek desantowych ruszyli na plażę Omaha. Nic by nie było, gdyby nie to, że połowa, no nie połowa, ale duża część z nich nie dotarła nawet na plażę, bo po prostu Niemcy tak napieprzali z tych MG42 w te barki, że nie mogli wyjść od frontu, gdzie było otwarcie, tylko musieli wyskakiwać bokami, wskakiwać centralnie do tej głębokiej wody. I teraz sobie wyobraźcie, że macie na sobie plecak, karabin, amunicję, hełm, kamizelki i tak dalej, które to waży w sumie w kupie około 40 kg, a automatycznie idziecie na dno. Od cholery się z nich utopiło. Dalej mieli przed sobą zasieki, jeszcze dalej pola minowe. Znaczy no, ta plaża miała 300 metrów i to w pewnym momencie zaczynało się pole minowe. Tak jak tutaj. No, nie, że tak jak tutaj dosłownie, ale się zaczynało. Piechocie, która tam lądowała, miały pomóc czołgi, które też miały być barkami dostarczone na plażę. Zapytacie, jak to możliwe, żeby czołg barką tak dostarczyć. Ano, jednak to było możliwe. Wymyślili sobie coś takiego, że czołg, po prostu taka zmodyfikowana wersja Shermana, miał dwie takie, te, jak to się nazywa, śruby, które są normalnie w statkach czy innych łodziach. I po prostu, cholera, no, ej no weź się suń. Dookoła to miało być osłonięte takim namiotem i to miało przepłynąć. I przez kilka miesięcy to badali, testowali i sprawiało się, kuźwa. Testy wypadły pozytywnie, no, uznali, że to się nada do tego, ale jak zwykle coś. Alianci testowali to na jakichś basenach spokojnych, jeziorkach. Natomiast te czołgi w praktyce musiały przepłynąć po wzburzonym morzu, czy tam oceanie, już nie pamiętam. Dlatego wow, wow, wow.
Dlatego te płótna, czy tam namioty, którymi te czołgi były osłonięte w tej wodzie, na wzburzonym morzu się rozrywały i te czołgi tonęły. Tam chyba 30 czy 29 tych czołgów wypłynęło i chyba tylko 3 dopłynęły. Z czego wszystkie zostały na plaży zniszczone przez 88 niemieckie, więc lipa była. Ale dowództwo alianckie miało jeszcze lepszy pomysł, żeby zbombardować po prostu niemieckie pozycje. I wysłali samoloty, ale bombowce w sensie, że wysłali, one miały... On żyje? Co to ma być? W końcu. Wysłali tam bombowce, ale była mgła. No i Amerykanie bali się, że trafią w swoich ludzi na plaży. Więc przyszedł, no nie, Jezus, ja wam powiedziałem, że była mgła, były chmury. I nic nie widzieli alianci. No to dostali rozkaz, żeby opóźnić zrzut bomb o kilka sekund. Opóźnijcie o 5 sekund albo o pół minuty i zrzucajcie. No i samolot bombowiec, który leci 240 km na godzinę i 3000 metrów nad ziemią, jeśli opóźni zrzut bomb o te 5 sekund, no to jest różnica 400 metrów od celu, więc cel nawet nie odczuł, że bomba jebła. No to sobie wyobraźcie, co było, jeśli odczekali ze zrzutem bomb 30 sekund. To jest chyba z 2,5 kilometra od celu.
Rayburn, McCloskey, Ward, Carter, hold here and watch the road for German reinforcements.
I się okazało później, że żadna z bomb zrzuconych nie trafiła w cele niemieckie.
Taylor, you're with me. Let's get that roadblock set up!
Tak? Żadna, ani jedna bomba nie trafiła w niemieckie pozycje.
Taylor, here they are. We found the damn guns.
Możliwe, że ten się zastanawiacie, skoro Niemcy czy tam
Get in there and fix them with your thermite grenades. I'll keep an eye open for Kraut patrols. I'll take the ones on this side.
Anglicy zmylili Niemców, że atak frontalny, nie atak frontalny, tylko atak ogólnie odbędzie się w zupełnie innym miejscu, to dlaczego byli tak dobrze przygotowani w tej Normandii? Ano, Atak na Normandię to było ogólnie utworzenie coś takiego jak drugiego frontu europejskiego. Czyli pierwszy front europejski był na wschodzie, gdzie Ruscy tukli się ze Szwabami, no i drugi, gdzie Niemcy z aliantami, resztą aliantów.
Hurry up, Taylor, get the hell out!
Już rok wcześniej mogło odbyć się lądowanie w Normandii, ale ostatecznie doszło do tego, że
Back to the rally point. Hold up on the point! The CO wants secure the rest of the bunkers back there!
w roku 1943 Amerykanie wylądowali na Sycylii, ogólnie Włochy zajmowali, no i to się tak przeciągło o ten rok.
Taylor, Ward, Carter, let's go mop up. You stay here and hold this until the rest of the company shows. Stick with me! Okay, I'm with you! Did you guys find those guns? Damn right we got them! Why the hell do you think we're back?
Bunkier? Aha. No i tak się przeciągło to o rok. Ogólnie, no i rzecz jasna, we Francji, w Normandii, obroną zajął się znany już nam Rommel. I on miał informację o tym, że główne siły aliantów, oczywiście te atrapy i tak dalej, są zgromadzone w zupełnie innym miejscu niż Normandia. Ale on kiedy przyjechał na jakąś inspekcję czy coś takiego do Normandii i zobaczył tę plażę Omaha, od razu zobaczył, przypomniało mu się coś, co było we Włoszech. Ta plaża tam była idealna do tego, żeby ją zaatakować. We Włoszech Amerykanie rok wcześniej, już nie pamiętam jak ta plaża się nazywała, ale mniejsza o to, która była bardzo podobna do tej w Normandii, a alianci właśnie tamtą plażę zaatakowali. Rommel był pewien, że Brytyjczycy tutaj uderzą, nie Brytyjczycy, tylko Amerykanie. I kazał umocnić naprawdę solidnie tę pozycję we Francji, znaczy no, w Normandii. I sprawdziło mu się to. Oczywiście oprócz tych okrętów, które przysyłały ludzi w barkach na plażę, i jeszcze dzień wcześniej spadali spadochroniarze. Ale Rommel to też przewidział. Kazał zalać wszystkie te polany, na które się nadawały do lądowania, wodą z dwóch jakichś tam największych rzek, już się nie pamiętam jak nazywały. W każdym bądź razie te pola były doszczętnie zalane. I kolejna sytuacja.
Amerykanie mieli taki typ dużo gorszy tych, nie kombinezonów, tylko tam spadochronów i mundurowania tych spadochroniarzy. Brytyjczycy mieli taką jedną klamerkę. Tam wystarczyło ją odpiąć i automatycznie schodził spadochron i cały ten sprzęt. Amerykanie mieli chyba ze 3 albo i 4 jakieś tam sprzączki, które w wodzie odpiąć to był horror. Więc powtórka z plaży. Kolejnych cholernie dużo żołnierzy utopiło się. Na plaży sytuacja się miała krytycznie, bo Amerykanie w ogóle nie mogli się przebić przez tę plażę. Byli ciągle schowani za zasłoną, jak już się im udało przeżyć któremuś, i tam siedzieli. Sztab już się myślał poddać, że zostawić w cholerę całą tą misję, ale jakiś koleś, jak on się nazywał? Dankota? Generał Dankota? Jakoś tak. On jest mi to, no pewnie jest więcej takich przypadków, ale jakoś jedyny przypadek, o którym słyszałem, gdzie generał ruszył na front i walczył razem z żołnierzami. On wszedł na plażę i nie wiem, czy oglądaliście taki film. Cholera. Ach, musi się to gówno tak długo przeładować. Byliśmy żołnierzami, taki film z Melem Gibsonem. On tam kule śmigały dookoła niego, a on miał kamienną twarz i wywalone na to, co się dzieje. Po prostu świetnie dowództwa. Amerykanie na plaży Omaha robili wszystko, co mogli, żeby się gdzieś schronić. A ten generał... Nie wiem, czy tą broń chciałem. Tą chciałem. A ten generał sobie zwyczajnie palił cygaro i szedł przez plażę. Zachęcał ludzi do boju i tak dalej. No i podziałało to w pewnym momencie. Amerykanie przebili się, użyli czegoś przez te wszystkie zasieki, użyli rur Bangalora, nie pamiętam, jak to się dokładnie czyta. W każdym bądź razie takie rury wypełnione ładunkami wybuchowymi, przeznaczone do wysadzania okopów, zasieków i tak dalej. Ale ledwo wyszli na wzgórze, a tam już ich podtraktowali z MG42. I znowu byli w dupie. Ten generał nie bardzo wiedział już, co zrobić, właściwie nie bardzo miał co zrobić. Powiedział do tych swoich żołnierzy podobno, bo głowy sobie nie dam uciąć, że to powiedział.
Że zginiemy tutaj, ale chodźmy, wejdźmy w głąb lądu i tam zginmy, czy coś takiego. No w każdym bądź razie chciał ich zachęcić. Ponoć tymi słowami tak zmotywował ludzi i sam wszedł na pierwszej linii, że wykurzyli Niemców z ich pozycji. Oczywiście tutaj w tej grze, jak widzicie, robimy to za pomocą granatów, znaczy no, rzucamy granaty. A, nie trafię tam. Rzucali granaty, wchodzili tam. Tak naprawdę to robili to miotaczami ognia, bo to było bezpieczniejsze po prostu. Nikt nie był tak głupi, żeby ładować się do bunkra. Cholera. Ach. Ogólnie dzień, no nie, nie dzień wcześniej, kilka godzin wcześniej, przed, o, kurczę, jakby to powiedzieć inaczej. Alianci nie chcieli, żeby cała siła niemiecka, cała ich obrona skupiła się na tych, którzy będą lądować na plaży. Dlatego wymyślili sobie tak. Zrzucili po prostu, o, tam kilka godzin wcześniej, coś, co wyglądało jak spadochroniarze. To były takie kukły wypchane dynamitem. No to po prostu Niemcy spory zasób swoich sił, no bez jaj, wysłali właśnie przeciwko kukłom. I być może gdyby nie ten jeden generał, to całą misję Amerykan szlag by trafił. No, to... Dobra. Idziemy dalej. Dobra. Coś mi się pomieszały wejścia, czy nie?
Come on, let's go! All right, lead the way!
What? What? Gdzie ja wyszedłem? Czemu oni tu stoją?
Nie ogarniam gości. No, udało się. Wow. Zajmij point do hook. Dobra, tak naprawdę to nie ma zielonego pojęcia, jak to coś się czyta. Zajmij point do hook. No ale gdzie, co, jak? Dobra, chyba trzeba wystrzelać ich co do reszty po prostu. No, tak jak mówiłem. Randalem w punkcie zbiórki.
Baker 1-6 calling Sugar Charlie 6. Located Point du Hoc. Mission accomplished. Need ammunition and reinforcements. Many casualties. Over.
No, 88, koniec misji. Myślę, że dzisiaj będzie tylko to jedna misja, bo właściwie od tego nawijania mnie gęba boli. <laughs> Poza tym dość długo to trwało. Dobra, do następnego razu, cześć, trzymajcie się.